Dobra, moi drodzy. Mój pierwszy własnoręcznie złożony komputer. Za moje pierwsze... Własnoręcznie? Chyba tak. Za moje pierwsze własnoręcznie uzbierane pieniądze. Lecimy.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
No dobra, wybaczcie te sentymenty, ale jak tu się nie wzruszyć, kiedy odzyskujesz przyjaciela sprzed lat, konkretnie sprzed ponad 10 lat. Okej, przyjaciel to może i mocne słowo, wszak to tylko stary kawałek elektroniki, ale serio, w 2009 roku był on moją ostoją, głównym źródłem rozrywki czy zdobywania informacji, a nawet jak to mawiała moja mama, kapliczką. No i czego my razem nie ograliśmy? Call of Duty Modern Warfare, Black Opsy, Modern Warfare 2, Battlefield 3, Metro 2033, moje przecież kochane, Wiedźmin, Wiedźmin 2, Dragon Age, Dead Space, Crysis i długo mógłbym jeszcze wymieniać te tytuły, ale chyba pora przejść do sedna sprawy. Moi drodzy, poprzez ten nostalgiczny odcinek chciałbym otworzyć nową serię na moim kanale, w której będziemy ulepszać mojego staruszka oraz na bieżąco testować i porównywać nowości od SilentiumPC. No i przy okazji niewykluczone, że wraz z przybywaniem kolejnych akcesoriów od SilentiumPC, kolejnych części, powstanie drugi dodatkowy komputer, który będzie właśnie albo naszym królikiem doświadczalnym, jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, od zera do gamera, czyli będziemy budować też bardzo tani komputer pierwotnie, który być może z czasem ewoluuje do czegoś bardzo fajnego i myślę, że na końcu ta maszyna już w formie, w której, że tak powiem, skończy swój żywot na kanale, trafi do kogoś z Was. Brzmi dobrze? No to koniecznie zostawcie suba, lajka pod tym filmem, no i oczywiście komentarz dla zasięgu, a tymczasem lecimy. Owszem, to akurat przypadek, że w moim pierwszym PC znalazł się Forti z pierwszej generacji, oznaczony wtedy jeszcze jako HE1225, ale skoro mam to chłodzenie pod ręką, a jednocześnie otrzymałem też do testów nowe produkty od SPC, to nie sposób nie porównać tychże modeli w jednym teście i sprawdzić, jak stare Silentium radzi sobie z tym nowym. To oczywiście na dobry początek, bo co do zasady chciałbym, aby odcinki z udziałem mojego peceta były taką, wiecie, Nostalgiczną, fantastyczną podróżą ku przeszłości, zahaczającą właśnie przede wszystkim o początek poprzedniej dekady. Wiecie, w te magiczne czasy, kiedy procesory wielordzeniowe dopiero zaczynały rozwijać skrzydła, o graniu w chmurze to jeszcze nawet nikt w ogóle nie słyszał, a największe podniecenie u graczy wywoływały epickie killstreaki na serwerach, a nie pół rozebrane, roznegliżowane streamerki w basenach na Twitchu. Komputer, który właśnie widzicie, był w moich rękach mniej więcej 2 lata, w czasie których przeszedł kilka bardzo ważnych dla mnie modyfikacji. Pierwszą była oczywiście zmiana chłodzenia. Pamiętam dokładnie, że stokowy <clears throat> pierdzik od AMD nie dawał rady z obecnym tu Athlonem X3. Co więcej, ponad dekadę temu, kupując odpowiednią płytę główną z tak zwaną funkcją UCC, możliwe było odblokowanie ukrytych, zablokowanych, wyłączonych dodatkowych rdzeni w niektórych procesorach. Tak też i się stało w przypadku mojego procka, który z jednostki trzyrdzeniowej zamienił się w czterordzeniową, konkretnie z Athlona X3 w Phenoma X4, a to wszystko za darmo, z pomocą jednego właściwie kliknięcia. Także jak to kiedyś nie kochać AMD, no i tak. Kiedyś to było, a teraz to nie ma. Jak jednak nie trudno się domyślić, ta operacja powodowała znaczny wzrost generowanego ciepła. No więc aby uniknąć przegrzewania się procesora, byłem zmuszony do wymiany chłodzenia. I tak oto padło na markę SilentiumPC, bo mimo że w tamtym czasie była jeszcze praktycznie kompletnie nieznana, to jednak z opinii wynikało, że jest tania, dobra, no i co najważniejsze, polska. Po zamontowaniu Fortisa maszyna zyskała na wyglądzie i temperaturach, ale też co istotniejsze, znacznie poprawiła się kultura pracy. Kto korzystał kiedykolwiek ze stokowego chłodzenia od AMD pod AM3, ten doskonale wie, o czym mówię. Minęło jednak już wiele lat, pamięć nie ta, no i niestety zapomniałem, że faktycznie było coś takiego, że po odblokowaniu procesora część odczytów się bugowała, a konkretnie bugował się odczyt temperatury procesora i jedyne co zobaczyłem właśnie po unlocku tych dodatkowych rdzeni, no to soczyste 0, <laughs> jeżeli chodzi o temperaturę mojego nowego, nowego Phenoma X4. Jedynie wchodząc do BIOSu dało się odczytać prawidłową, mam nadzieję, temperaturę procesora, która oscylowała w okolicy 50 stopni, ale jak doskonale wiemy, ta temperatura nie jest dokładnie tą, która byłaby pokazywana przy normalnym, pełnym obciążeniu systemowym, bo w BIOSie ten procesor pracuje owszem z pełnym zegarem, ale jednak nie nagrzewa się tak bardzo mocno, jakby to było możliwe podczas pełnego full obciążenia pod aplikacjami systemowymi. Dlatego sprawdziłem jedynie, jak ponad 10-letnia pasta termoprzewodząca oraz HE1225 radzą sobie z zablokowanym trzyrdzeniowym prockiem. O dziwo, Fenomenalnie i to wszystko w tej zawalonej kurzem i paprochami obudowie. Jak sami widzicie, totalnie nieruszany, zapchany brudem komp z pokaźnym radiatorem na CPU pod full obciążeniem nagrzewa tegoż właśnie CPU do jedynie 30 kilku stopni. No a po OC niewiele gorzej, bo temperatura niechętnie zbliża się jedynie w okolice 40 stopni. 40, podkreślam. A niektórzy potrafią się obruszyć, bo pasta pół roku była niewymieniana i... Dajcie spokój. No ale testy wykonać trzeba i to rzetelnie, więc stwierdziłem, że zrealizuję moje marzenie z 2009 roku i zakupiłem Phenoma X6 w wersji 1045T, no niestety nie Black Edition, ale jednak istnego potwora, 6 prawdziwych rdzeni, które naprawdę robiły furorę w 2009 roku. I wiecie co? Tak, jakoś totalnie mi umknęło i nie przewidziałem tego, że oczywiście procek jest potworem, ale płyta, którą mam właśnie w moim staruszku, no była kupowana jako kompletny budżet, no może średnia półka. I ona tak sobie średnio radzi z tak wydajnym procesorem. Niestety. Wysokie OC zatem odpadło w przedbiegach, kiedy okazało się, że co prawda procka mogę pogonić do 3,4 GHz bez problemu, ale sekcja zasilania ciężko to znosi. Dlatego testy wykonałem przy zegarze 3,2 GHz z napięciem 1,425 V. No i właściwie stary Forti zaprezentował się bardzo, ale to bardzo dobrze. Nowa pasta, szczelnie zamknięta obudowa, ale tym razem już czysta i pachnąca płynem do mycia szyb i maksymalna zarejestrowana temperatura Phenoma X6 podkręconego wynosiła zaledwie 53 stopnie Celsjusza. I tak, też byłem w szoku. Ok, zatem podmieniłem chłodzenie, ustawiłem wszystko tak, jak było wcześniej, w kwestii oczywiście parametrów procesora. I co? Dokładnie 52 stopnie Celsjusza maksymalnie. No, nie ukrywam zdziwienia. Dlaczego? Bo Spartan 5 Max jest niemal o połowę mniejszy. Widać więc wyraźnie, że gabaryt to nie wszystko i choć starsze chłodzenie dysponuje znacznie większym zagęszczeniem finów, dodatkowym ciepłowodem, no i po prostu większą masą, to przegrywa z dużo nowocześniejszym Spartanem. Ba, różnice konstrukcyjne są wyraźnie także na innych płaszczyznach. Choćby sam wentylator posiada więcej łopatek i widać także, że są one w stanie przepchać po prostu więcej powietrza przez radiator, a przez to efektywniej schłodzić i sam procesor. Nie zapominajmy też, że sama podstawa obu radiatorów różni się i stare chłodzenie odbiera temperaturę zdecydowanie większą powierzchnią niż to nowe. A i tak przegrywa. No i design. I tak, zdaję sobie sprawę, że kiedyś to nie była w ogóle istotna sprawa, bo też tych chłodzeń właściwie nie było widać. Natomiast w chwili obecnej uważam po prostu, że Spartan 5 wygląda bardzo dobrze, wygląda ładnie. No i też jakby Ulepsza wygląd wnętrza naszego komputera, jakby o tym nie mówić, a nie oszukujmy się, sorry, niestety, ale większość użytkowników obecnie PC-ów lubi, jak im ładnie świeci, ładnie wygląda. Temu też zapomniałem w sumie o tym wspomnieć wcześniej, ale Spartan 5 Max posiada swoją wersję z podświetleniem ARGB. To jest dokładnie to samo, tylko po prostu się wentylator świeci na kolorowo, ale też wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć, abyście mieli świadomość, że tak, Spartan też może być ładny, kolorowy, piękny i jeszcze ubogacać wnętrze waszej obudowy. A poza tym też przy okazji wspomnę, że ogólnie Spartana montuje się <laughs> dużo, dużo prościej niż z tą starą, tego starego Fortisa, przepraszam. Z kolei poziomu głośności nie mogłem zmierzyć w sposób profesjonalny, ponieważ no niestety, ale warunki mam takie tutaj, a nie inne, więc no to, żebym tam wam teraz podał, że to było załóżmy, nie wiem, 32,5 decybela, a drugi, nie wiem, około 33, no to wiecie, to byłby taki mało miarodajny wynik. Mogę powiedzieć tylko tyle na moje ucho, że na pewno te wentylatory, znaczy wróć, że te kulery są najcichszym elementem w obudowie, może ewentualnie licząc zasilacza, oczywiście takiego zasilacza nowoczesnego. Natomiast wentylatory, które wciągały powietrze i wyciągały, były dużo głośniejsze, więc no stąd też moja opinia, że ogólnie są to bardzo ciche kulery i na pewno jeżeli macie nowoczesny zestaw komputerowy, to kupując takiego właśnie Spartana nie będziecie się irytować, że to jest głośne chłodzenie, a przy obrotach, które z kolei pod obciążeniem tam przyświecały temu wentylatorowi, bo to było około 1500 RPM, naprawdę mogę stwierdzić, że jak na tak w sumie wysokie obroty było bardzo cicho. Wentylatory obu schładzaczy obracały się zresztą z podobną prędkością podczas testów, więc ciężko było zauważyć jakieś bardzo wyraźne i istotne różnice. I w tym materiale to już wszystko, ale tak jak mówiłem na samym początku, podkreślam, że to jest początek serii i chciałbym, żebyście mieli świadomość, że teraz zostawiając subskrypcję, będziecie oczywiście mogli obserwować już w miarę na bieżąco, bo myślę, że to będzie co maksymalnie kilka tygodni nowy odcinek z tej serii i będziecie mogli po prostu obserwować rozwój tego komputera, jego właśnie upgrade'y, ale co najważniejsze, co mi się wydaje w ogóle najciekawsze, poniekąd trochę też tak pasywnie, ale jednak moją drogę, którą przeszedłem od tego 2009 roku, nawet w sumie w pewnym sensie do chwili obecnej. Także nie przedłużam, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie.